Ufajmy, miłujmy, czuwajmy w noc i w dzień, by Bogu zdać sprawę z nadziei, która w każdym jest.
Na Wszystkich Świętych była piękna tradycja. Ja ją spotkałem na Kaszubach, ale ona występowała także na Podlasiu i na Kresach Wschodnich i na Podolu i w ziemi krakowskiej, mianowicie, ale także w Poznańskiem i na Kujawach i na Kurpiach. Mianowicie zamożniejsze rodziny, i to miało miejsce jeszcze po II wojnie światowej, na Dzień Wszystkich Świętych wypiekały trochę, piekły trochę więcej pieczywa, trochę więcej chleba w domowym piecu. Myślę oczywiście o gospodarstwach wiejskich. Wszystko po to, żeby w Wigilię Wszystkich Świętych, a więc przed 1 listopada, w dzień poprzedzający, dzieci gotowe już duże bochny chleba zaniosły do ubogiej jednej czy drugiej rodziny we wsi, prosząc, żeby przyjęły to jako dar za modlitwę za zmarłych z rodziny ofiarodawców. A więc to wsparcie dla ubogich, dla biednych było związane ze świadomością, że ci ubodzy powinni w zamian, w rewanżu niejako pomodlić się za zmarłych krewnych, tych, którzy chlebem ich obdarowali. Ta tradycja prawdopodobnie nawiązuje do wierzenia i zwyczaju, żeby obdarowywać żebraków, którzy w Dzień Wszystkich Świętych gromadzili się zwykle przy kościołach. Obdarowywano ich pieniędzmi, ale także pożywieniem. Z kolei to może jeszcze wcześniej, w czasach pierwszej ewangelizacji, nawiązywać do, a więc 1000 lat wstecz, w naszym przypadku troszkę ponad, w wielu rejonach dzisiejszej Polski, mianowicie do słowiańskich zwyczajów, które Kościół starał się przekształcić, jeśli nie w tym przypadku wykorzenić, mianowicie do zwyczaju zanoszenia pożywienia w zaduszki słowiańskie, ale także Germanie, Frankowie mieli takie swoje zaduszki prawdopodobnie w okresie jesiennym, do zanoszenia pokarmów na groby swoich zmarłych, żeby ten zwyczaj ustał, żeby przekonać jednak wierzących, że zmarli nie potrzebują pożywienia ani napoju. Kościół zalecał wspieranie ubogich. I jeszcze jeden zwyczaj, mianowicie Tak zwane zdrowaśki, wypominki, wymianki, jak się mówi w niektórych regionach Polski, czyli spisane na karteczkach imiona, nazwiska zmarłych. Te kartki składa się czy w Dzień Wszystkich Świętych w kościele, czy na cmentarzu, po to, żeby kapłan we wspólnocie wiernych te dusze czyśćcowe omadlał, modląc się razem z innymi w ich intencjach. W niektórych parafiach mamy zwyczaj dodatkowo odprawiania specjalnej mszy świętej w oktawie Dnia Zadusznego, która trwa do 8 listopada. Jesteśmy chyba jedynym kościołem lokalnym na świecie, który zachował właśnie tę oktawę jako czas szczególnej modlitwy i odpustu za dusze wiernych zmarłych. Mianowicie te kartki, te intencje, te zdrowaśki też mogą być, zdaniem niektórych liturgistów, reminiscencją czy wspomnieniem dawnych zwyczajów przynoszenia do ołtarza właśnie za dusze zmarłych jakichś naturaliów, a więc masła, jaj, chleba, innych płodów rolnych czy mięsa, żeby ten zwyczaj przekształcić, żeby go uczynić bardziej czytelnym. W którymś momencie miano, twierdzą niektórzy historycy liturgii, wprowadzić właśnie te intencje i ofiary pieniężne, zdrowaśki. Inni z kolei liturgiści mówią, że prawdopodobnie zwyczaj składania modlitw czy intencji za dusze zmarłych w Dzień Wszystkich Świętych i w oktawie Dnia Zadusznego bierze się nie z jakichś przedchrześcijańskich zwyczajów karmienia dusz, ale z commemoratio mortuorum, ze wspomnienia zmarłych, które było, zwłaszcza w liturgii galikańskiej i mozarabskiej w pierwszych wiekach, było integralną częścią mszy świętej. A więc po czytaniach, po liturgii słowa odczytywał celebrans, i to było w każdym kościele, w każdej i także we wspólnotach zakonnych, klasztorach, ale we wszystkich parafiach, odczytywał długą listę ofiarodawców, dobrodziejów żyjących danego kościoła czy parafii, a więc fundatora, jego krewnych, księcia czy króla, cesarza w niektórych przypadkach wymieniano tam i potem po tej litanii żywych, po tym wspomnieniu commemoratio viventium było commemoratio, czyli wspomnienie mortuorum zmarłych i tutaj wyliczano nieraz ze 100 czy z 200 lat zmarłych z danej parafii spisanych w księdze. To commemoratio trwało nieraz bardzo długo, nieraz potrafiło trwać ponad pół godziny, a więc możemy sobie wyobrazić, jak długa była to liturgia.
O zmierzchu dnia, gdy życia blask przygaśnie już ostatni raz. I kiedy Pan powróci tu, czy jeszcze znajdzie wiarę w nas? Ufajmy, miłujmy, czuwajmy w noc i w dzień, by Bogu zdać sprawę z nadziei, która w każdym jest.
Przekształceniem tego zwyczaju komemorowania, czyli wspominania zmarłych, są te karteczki, które składamy kapłanowi razem z jakąś drobną ofiarą, z prośbą o modlitwę za konkretne osoby, za konkretne, jak się dawniej mówiło, dusze naszych bliskich zmarłych. Oczywiście tym punktem ciężkości tego przeżywania popołudnia Wszystkich Świętych 1 listopada oraz szczególnie 2 listopada nie jest już prawda o obcowaniu świętych i chwale wszystkich zbawionych w niebie, ale jest troska o tych, którzy, jak przypuszczamy, odchodząc od nas, umierając, no jednak idealni i święci bez skazy nie byli i potrzebują naszej modlitwy i wstawiennictwa Kościoła. Pierwsi chrześcijanie, i to są świadectwa już z pierwszego, z drugiego wieku, to są katakumby oczywiście Kaliksta i inne rzymskie z tamtego czasu, ale także świadectwa pisane ojców Kościoła, no dość późno Ambroży czy święty Augustyn, ale wcześniejsze także Grzegorz z Nazjanzu i inni. Mianowicie zwyczaj chrześcijan grzebania zmarłych, swoich zmarłych, połączony z sprawowaniem Najświętszej Ofiary, bądź przy grobie, bądź w świątyni czy w domu żałoby, kiedy jeszcze Kościół świątyń nie posiadał, bo do początku IV wieku większość takich liturgii sprawowano po domach.
I dlatego mówiono o formie kościoła domowego. Mianowicie modlitwa za zmarłych towarzyszyła chrześcijanom od początku, co dowodzi, że wierzyli oni w jakąś formę wstawiennictwa Kościoła po śmierci swojego członka. A więc uznawali logiczność modlitwy i składania Najświętszej Ofiary w intencji kogoś, kto już sam zasługiwać na niebo i pokutować nie był w stanie, bo zmarł. Więc w wierze Kościoła, w praktyce, można powiedzieć, liturgicznej Kościoła, wiara w moc modlitwy za zmarłych występuje od samego początku, a konsekwentnie oznaczało to, że chrześcijanie byli pewni, że niektórzy, na przykład męczennicy, ci, którzy oddali życie za wiarę, za Chrystusa, wyznali Go własną krwią, oddając życie za Chrystusa, idą wprost do chwały, nie potrzebują naszej modlitwy, nie potrzebują jakiegoś oczyszczenia czy dojrzewania do obcowania z Bogiem i do oglądania Go twarzą w twarz. Są być może tacy, Kościół nigdy się na ten temat nie wypowiedział, którzy umierając w stanie grzechu ciężkiego, wybierają potępienie i za życia sami od Boga się skutecznie odwrócili. Kościół nigdy nie określa, kto mógłby być potępiony, dlatego że uważa, iż modlitwa nawet za ludzi, którzy naszym zdaniem z Panem Bogiem walczyli i ludzi strasznie krzywdzili, taka modlitwa za tych nieszczęśników ma sens, ponieważ miłosierdzie Boże jest nieskończone. Ale jest tak zwana większość i potem, kiedy powstaje pytanie, co się z nami dzieje po śmierci, dokąd idzie chrześcijanin, który starał się żyć wiarą, ale ułomny, grzeszny, kruchy człowiek, no nie jest wprost w momencie śmierci gotowy do tego, żeby wejść do chwały, ponieważ nie jest do Pana Boga upodobniony w 100%. Powoli rodzi się świadomość, że musi być jakaś poczekalnia, że musi być jakaś dojrzewalnia, że musi być jakiś przedpokój, przedsionek nieba, dokąd idziemy po śmierci i wtedy, ponieważ sami już sobie pomóc nie możemy, a mamy się W tym, stąd jest to purgatorium, czyli oczyszczalnia po łacinie, a po polsku czyściec, czyli miejsce, gdzie się oczyszczamy. My właściwie się nie oczyszczamy, oczyszczamy się, jak mówią teolodzy, w płomieniu Bożej miłości, nie w płomieniach fizycznych, jak kiedyś sobie to wyobrażano. A więc chodzi o to, że człowiek widzi Boga, tęskni za tym, żeby z Nim być w pełni, już się Nim raduje, ale ponieważ ma w sobie jeszcze sporo tego, co do Boga nie jest podobne, potrzebuje dojrzeć, potrzebuje oczyszczenia. I w tym momencie cała doktryna o czyśćcu mówi o modlitwie Kościoła, zwłaszcza o znaczeniu Najświętszej Ofiary, a więc mszy świętej, która jest ofiarą samego Chrystusa, nie tylko Kościoła, i w tym sensie ma wartość absolutną, niewypowiedzianą, nieskończoną i każda msza święta taką wartość ma.
Jest możliwość w kościele zamawiania mszy gregoriańskich. To wywodzi się od papieża Grzegorza Wielkiego, kiedy przyśnił mu się mnich, który prosił go o odprawienie 30 mszy każdego dnia i miał zapewnienie, że po odprawieniu tych 30 mszy każdego dnia w jego intencji on osiągnie zbawienie. Jest to bardzo wielki dar, jaki możemy ofiarować za danego zmarłego. Dlatego jak sięgniemy do historii papieża Grzegorza Wielkiego, to ten zmarły mnich miał zapewnienie, że po odprawieniu 30 mszy on będzie już w niebie. Dlatego tak ważne jest, aby móc zamówić taką mszę gregoriańską za zmarłego, którego chcemy polecić miłosierdziu Bożemu.
Wszystkich Świętych, dzień zaduszny i potem kolejnych 8 dni do 8 listopada włącznie, to w naszej tradycji kościelnej czas poważnego, ale też radosnego. No, przecież świadomość, że moi rodzice czy dziadkowie, czy przyjaciele, którzy odeszli ze znakiem wiary i śpią w pokoju, jak mówi liturgia Kościoła, są po tamtej stronie i być może dojrzewają do pełni chwały, to jest powód do radości, do wdzięczności. I to jest właściwie, czyściec jest też postulatem, bo przecież w Kościele prawosławnym, w Kościele ortodoksyjnym, czyli greckim, Wschodnim ta koncepcja czyśćca nie jest tak doprecyzowana jak w teologii Kościoła rzymskiego, łacińskiego, ale niewątpliwie jest to też postulat, chciałoby się powiedzieć, z jednej strony takiego roztropnego namysłu nad naszym stanem jako tych, którzy wierzą w Chrystusa, ale przecież doskonali nawet w momencie śmierci nie są. I z drugiej strony jest to objawienie dobroci Bożej. Otóż gdyby Pan Bóg bardzo, powiedziałbym konkretnie, w sposób prawniczy w momencie śmierci nas potraktował, to jako człowiek mało święty albo tylko częściowo upodobniony do Chrystusa nie mógłbym wejść do chwały. Tymczasem czyściec jest darem Bożego miłosierdzia, jest znakiem Bożej dobroci. Bóg mnie kocha i chce, żebym jako grzeszny, niedoskonały, nieraz upadający, umierając, nie był pozbawiony życia. I w tym sensie to jest ta prawda wiary, którą wyznajemy, w możliwość oczyszczenia po śmierci, jest przejawem niewątpliwej nadziei zbawienia.
Gdy królów król w dobroci swej odsłoni prawdy jasną twarz. I kiedy Pan powróci tu, czy jeszcze znajdzie wiarę w nas? Ufajmy, miłujmy, czuwajmy w noc i w dzień,
Z treścią Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego oczywiście wiążą się różne motywy, między innymi kwestia możliwości czy niemożliwości, ortodoksji czy nie, sprawy ukazywania się czy zjawiania się dusz zmarłych, dusz czyśćcowych, ale także świętych, czy nawet potępionych ludziom żyjącym. Ta kwestia nie jest w nauczaniu Kościoła rozstrzygnięta. Pośrednio Kościół potwierdza możliwość widzenia przez żyjących osób, które odeszły, które zmarły, przy beatyfikacjach i kanonizacjach niektórych swoich dzieci. I kiedy mówimy Ojciec Pio, kiedy mówimy święty Antoni Padewski, kiedy święty Franciszek czy ktoś inny, mamy całkiem sporo takich sytuacji, gdzie, czy święta siostra Faustyna Kowalska, mamy całkiem sporo takich świętych, którzy przy okazji badania ich życiorysu, ich powiedzmy zapisków, ich dzienniczków, świadectw ich współbraci, współsióstr wychodzi na jaw, że oni widywali dusze czyśćcowe, że im się okazywały i że prosiły o modlitwę. I jest długa, można powiedzieć, tradycja tego typu zjawień, których wykluczyć nie można i które Kościół, jak mówiłem, poprzez procesy beatyfikacyjne czy kanonizacyjne pośrednio akceptuje. Gdyby one były czymś przeciwnym wierze, taki człowiek miałby pewnie kłopot, żeby być na ołtarze wyniesiony. Z drugiej strony mamy całkiem dużo, i to we wszystkich epokach, świadectw tak zwanych ludzi zwyczajnych, którzy po śmierci swoich bliskich otrzymywali różne znaki, bądź wręcz manifestacje zjawiania się tych zmarłych, proszących albo o modlitwę, albo o załatwienie jakiejś sprawy. I tutaj Kościół kompletnie nabrał wody w usta. Nie wyklucza takiej możliwości i jej nie potwierdza. W teologii od czasu do czasu to pytanie też jest stawiane. Tomasz z Akwinu, też wielki święty i genialny teolog, mówi, że niektóre dusze za specjalnym pozwoleństwem Bożym otrzymują łaskę ukazania się swoim bliskim, żeby prosić ich o modlitwę, ale regułą to nie jest, to jest tylko opinia Tomasza z Akwinu jako teologa. A więc sprawa jest otwarta, niemniej z kolei z moich doświadczeń, badań, ale także z osobistej, bym powiedział, takiej historii, powiedziałbym, że rzeczywiście Pan Bóg, jak to się dzieje, na czym to polega, otóż i na jawie, i we śnie można spotkać całkiem sporo osób, które miały widzenie, rozmawiały, kontaktowały się w tej czy innej formie z tymi, którzy zmarli. Czy to jest coś nadprzyrodzonego, czy to jest coś naturalnego, nie wiem. W każdym razie teologia katolicka nie wyklucza, nie zabrania, ani też oficjalnie tego fenomenu nie potwierdza. Zjawiania się zmarłych oczywiście wywołują różne reakcje. Naturalną reakcją jest modlitwa za tego człowieka, który w tej czy innej formie już po śmierci się ukazuje. Jest przede wszystkim ofiara mszy świętej.
Ale scenariusz takiego zachowania w spotkaniu z duszą zmarłych, jeśli chodzi o Kaszuby, to jest oczywiście w formie wykluczenia złego ducha, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, albo wszelki duch Pana Boga chwali. Jeżeli ten duch po katolicku odpowiada i ja go chwalę, albo na wieki wieków amen, to znaczy, że nie mamy do czynienia z żadnym zjawieniem się demona. I wtedy jesteśmy bezpieczni. Stąd na Kaszubach był zwyczaj, żeby człowiek, który się nie boi na widok zjawiającej się duszy, rzeczywiście pozdrowił go po chrześcijańsku, wyznając wiarę w Boga, wykluczył omam diabelski i wtedy nie musi się bać. Oczywiście konsekwencją takiego rozmawiania ze zmarłym, z duszą czyśćcową jest podjęcie jakiejś pokuty czy wypełnienie czegoś w intencji jej zbawienia. Ale to nie jest nauka Kościoła. Krótko mówiąc, zdarzają się sytuacje, kiedy w jakimś miejscu mamy do czynienia, ludzie mówią, tutaj straszy, albo tutaj ktoś chodzi, albo tutaj hałasuje i po śmierci tam, nie wiem, babci, dziadka, czy męża, czy teścia, czy sąsiada, tu się już nie da mieszkać. Takie sytuacje się zdarzają i wtedy trzeba wezwać kapłana, żeby pomodlił się, takie miejsce poświęcił, a w niektórych przypadkach może być nawet podejrzenie o obecność jakiejś formy manifestacji, jakiejś formy zła. I wtedy jest potrzebna oczywiście interwencja egzorcysty, która w takich sytuacjach zazwyczaj pomaga, ponieważ jest zawsze niebezpieczeństwo, że pod postacią kogoś zmarłego czy jakiejś osoby, która jest w czyśćcu, może się pojawić także zły duch. Kontakty z istotami, które są po tamtej stronie śmierci, bramy śmierci, muszą być zawsze bardzo ostrożne i powinny być związane z taką czy inną formą modlitwy i przyzywania imienia Bożego. Wtedy jesteśmy bez wątpienia bezpieczni.